Widzowie, dzisiaj gramy na Brookhaven i pokażę wam z moim kolegą sekrety na Brookhaven.
Jestem
I ich jest ogólnie sporo. Jeden sekret jest w policji. Jak pójdziecie sobie tutaj na samą górę, siup, tutaj o, siup, siup, 2025.
Tomek! 2, 0, 2, 5.
Wejdziecie sobie tu, to patrzcie. No baza. Tam dacie materac czarny i was już nie widać. Kolejny sekret. Gdzie był kolejny sekret? Ej, czekaj, czekaj. Aha, tu był w przedszkolu kolejny sekret. Musimy sobie, jak wiecie, wejść na górę.
Czekaj na mnie.
Tak, o, gdzie ty jesteś? O. Nie, o, dobra, mogę iść tędy w sumie. Siup. I na przykład gracie w chowanego z kolegą czy coś, co nie? Wchodzicie sobie na przedszkole tutaj
Do komina.
i siup. I można łatwo stąd wyjść. A był drugi sekret. Trzeci sekret, no dość trudny. Na pewno was by nikt nie znalazł. To jest tutaj. Patrzcie, wejdźcie sobie tu. O. I patrzcie, jesteście. To jest tutaj, o. Wchodzicie, tu pisze wesołych świąt i wesołych świąt. To teraz sobie w to wejdźcie. Jesteście nad respawnem. Widzicie?
No właśnie.
Nad respawnem.
Chyba spadłem. A to prezent weźmie.
To jest w ogóle na choince, ja nigdy tego tutaj nie widziałem. To mogę się przyznać.
Nie.
To nie moja wina. I to dopiero co, wiecie, odkryłem. Ale z chęcią chciałem wam powiedzieć. Ej, to już znikło! I się zamieniło na gwiazdę.
Chciałem powiedzieć.
Jest i kolejny sekret zaliczony. Czwarty sekret to jest na trampolinie. Jeżeli go znacie, to
Ja mu też.
możecie przewinąć dalej, ale ja pokażę dla innych. Bierzecie samochód i stawiacie byle jaki. Lecimy w kosmos, gdzie on poleciał. O, ja też znam jeden sekret. O.
Ja.
I teraz się szybko położę. Kurczę, nie udało mi się. Że od nowa. No jakoś tutaj. U! Co tu się stało?
Ale tu się... Ja mam basen i co? I dobrze mi jest tak. Ma basen.
Wow! Oh my god!
To to.
Co to tam to stało? No, więc kolejny sekret zaliczony. Lecimy do kolejnego sekretu, tym razem z domkiem, jednym domkiem.
Ale czekaj na...
Zaraz za co? Czekajcie. A, dobra.
Tomek, ja chcę pokazać.
Tu? No czekaj, bo ja tutaj...
Tomek.
Gdzie? Który to był dom?
Kali jajko.
To był chyba ten?
Hej. Hej. Ze mną.
No nie mówcie, że to nie ten. To nie jest ten?
Ej, bo oni remontują przed domem.
To potem wam ten sekret pokażę.
No to mój sekret! Chcę tutaj pokazać. Kradzieju, sekret.
Więc lecimy do kolejnego sekretu.
Gdzie ty jesteś?
Chodź. Wejdź sobie tutaj na ten skuter. W sumie to jest motor. Weź mnie na ręce. Albo nie, ja cię wezmę. O.
Czekaj.
Poczekaj, to ty mnie weź na ręce.
Tego to ja większyć.
Ale musisz na to wejść.
No wiem, ale byłem za malutki i cię nie mogłem brać na ręce. No dawaj.
A może nie, może zejdź z tego.
No czekaj.
Weź mnie na ręce.
Ej, jestem malutki to.
Ale nie tak na ręce.
To jak?
No, tak na plecy.
Ale to jest za baranan. No to czekaj, weź mi się bo cię nie widzę.
Dobra. I teraz wejść na motor. I ja się teleportnę pod jakiś dom. Czekaj, coś nie zadziałało. Widzieliście? Co to się stało?
Nic się nie stało.
A czekaj, bo może ja za mały jestem. Dlatego to nie pyka. Weź mnie na ręce, ale zejdź. Mnie jeszcze raz weź. Dobra. A czekaj, to ja cię wezmę na ręce, zejdź.
Jest.
I się
O! No tak.
teleportnij się.
Ale już! Ten motor... Ja już się teleportnęła. No i się ruszyła.
To był nasz kolejny sekret.
Ale ja.
A, kolejny sekret jest pod bankiem, więc widzimy się zaraz. O, jestem. I musicie sobie pójść za bank. No pewnie każdy już zna ten sekret. No co, ej, co jest grane? Ej, że co? Dobra, ale nieważne. Tutaj to każdy o tym wie. Otwieraj się.
Jesteś.
Tam jest wiadomo co. A wchodzicie tu, klikacie to i macie wejście na dół. Tutaj są kamery na całe Brookhaven, takie to. Moje auto było, moje auto, moje auto. O, jest tam moje auto i mojego kolegi. Co ja tu chciałem? O, stąd też widać nawet.
Stąd też. Stąd nie, stąd nie. Dobra, to już wróciliśmy do tego. Widzimy się w kolejnym sekrecie.
No
Jesteśmy już u burmistrza. Wziąłem sobie lepsze auto, takie Tesla. Idziecie sobie tu i wchodzicie tu.
No i to
No i proszę, macie jak się schować. No banalne. Banalnie proste to jest. Gdzie tu był kolejny sekret?
Ja idę ten
Tu nie. Idę trochę pieniążków sobie zdrukować. Ojojoj. O, trochę pieniędzy sobie zdrukujemy. No nie 1000. Aha, bo ty już drukujesz pieniądze. Moje pieniądze! Dawajcie mi pieniądze! Dawać mi pieniądze! O. Pieniądze, pieniądze, Co ty robisz?
Ja wiem, tam.
Ej, ja chcę, żeby mnie zdrukowało. Nie ma. Ej, a może jak się pomniejszę, to tam będę mógł wejść. He?
Wyłącz się na.
Ej, mogę! A, przewróciło to mnie i mnie ciągnie. A, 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 a.
Nie mogę wyjść! Nie mogę wyjść!
Fajnie, fajnie, fajnie. Ej, ja chcę jeszcze raz. A, wciąga mnie.
Będzie.
Przedrukowało mnie na pieniądze. Au. Co za głupia maszyna! Przedrukowała mnie w pieniądze! No ej, no. Kurde, no. Muszę się znowu przemienić w mojego skina. A? Dobra. Swoim skinem, ale mniejszym.
O!
Dobra. Ej, no! Nie mogę wyjść. Ej, oddawaj mi Teslę!
Kradnę.
Ale mogę jechać do...
O, jedziemy.
Dobra,
I, E, G, M, E.
Tomek, jedźmy do domu, nie są w motelu.
A no jest sekret w motelu.
Ale jest nowy! Nie jest motel, w drugą stronę jest motel. Hotel, a motel to jest inna rzecz. I możemy...
No wiem, tam chodzi ci o hotel, a ja mam na myśli o motel inny.
Ale ja mówię o motelu, nie hotelu.
No wiem, ale ja mówię, że w hotelu też jest sekret.
A no ja znam sekret. Po pierwsze mam... A no tak, ja nie mogę zjeść. Sekret bo ja nie mogę. Bo mi się... Bo mam, ale mam...
Ej, dobra, to jest ten hotel.
No bo hotel, hotel. Tak?
Dobra, buduje nam się, buduje.
Ja już sobie tak wejdę. Takie... I... Dobra, ja tam...
A, jeden sekret to jest tutaj w kuchni. Jesteście tu, wejdźcie tu i tu. I już. No sekret, no. <gasps> Można zejść niżej. Mogę tędy wejść?
O.
Dobra.
O!
I tędy bym mógł też chyba wejść, ale... Dzwonek serwisowy. Dobra.
Spokojnie. O, teraz idę kilka razy i będę znowu w różowym. Nie!
Gdzie tu jest jakiś sekret? A, no tak, jest jeszcze jeden, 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 jeden.
Gdzie, gdzie, gdzie?
A gdzie ty jesteś? Jestem na pierwszym piętrze. Gdzie to się tutaj wchodziło? I tu. Hop. W niektórych pokojach właśnie tędy trzeba wejść. Zawsze będzie koło jakiegoś obraza, to sobie zapamiętajcie. Dobra? W tym hotelu, w tym nie hotelu, tylko w tym pokoju jeszcze nie byliśmy. A nie, byliśmy. Zaraz, nie byliśmy. Jak ja mam tam? Dobra. Nie byliśmy w tym. No Jezus! Czemu mi się ciągle ten niebieski trafia?
Tomek!
Dobra. W tym nie byliśmy na pewno. Nie byliśmy w tym. Tylko nie mogę wskoczyć tam. O. No co <laughs> jest? Nie wytrzymię po prostu. No. Dobra.
Chyba.
W tym nie byliśmy. No, nie byliśmy w tym. W końcu mi się udało. Tu jest kryjówka.
No.
Ej. Ej, dobra, ale gdzie ty znasz jeszcze jakąś kryjówkę, bo ja cię zgubiłem już od nie wiem kiedy.
Tak. Właśnie zdobyłem, właśnie oglądam na tablecie wiadomości.
Ui.
Musimy jak najszybciej wracać do hotelu.
Gdzie?
Hotelu! Czyli do tego hotelu drugiego. Tego, co nie trzeba przestawiać.
A! Ej, wyłaź!
Pojedźmy to mówiliby jakąś niby syn panowały całe Ewę. Rozumiesz?
Sorry, mała usterka.
Dziewczyny opanowały całe Brookhaven.
Kto?
Brookhaven opanowały wszystkie dziewczyny. Rozumiesz? Dziewczyny opanowały Brookhaven.
Co tu się dzieje? Raz, dwa, dwie policje, say what?
O ja... Dobra. Ja teraz pilnuję na górze, dobra?
Tutaj, tutaj, tu.
Dobra, ja teraz, czekaj. Usuń.
<sighs>
Z dwoma łódkami. Dobra, tylko włazić. Tomek, tylko włazić.
I jest tu może sekret?
Nie, ale właśnie te sekrety muszą poczekać. Bo musimy trwać 24 godziny w tym domku. Czekaj, ja ci tylko dodam.
Poczekajcie chwilkę, widzowie, bo muszę coś załatwić. Już jestem. Lecimy dalej. Dobra.
Tomek, słuchaj.
Co? Patrz, ja mam hajs.
Ty? Dobra, nie. Ale patrz, na każdym kanale są dziewczyny.
No, na każdym. Nie, czekaj. Nie na każdym.
To racja. Na przykład.
Widzisz? Tam był żołnierz. No, wyłan, a nie.
No.
Nie, miał być włączony.
Byłeś
O fuj, o fuj.
Wyłączę to. Tutaj kilka nie jest.
<laughs> A Nikoś się gapił w to.
To mój sprzęt, ja sobie tutaj postawiłem. Będę i gram w Fortnite'a. Albo nie. Jeszcze niedługo będziemy musieli się część. Nie, Tomek, ja ci podałem. Proszę, czekaj, weź sobie pieniążki, proszę.
Jeee.
I tak to wysadzę.
Mam tam tylko... Tomek, no ja ci to dałem. Ale to nie żeby zaraz...
Mogę to otworzyć? A jak będę chciał otworzyć, to to wysadzę.
Nie to mnie ładnie poprosił, a ja ci otworzę. No, ale daj mi tylko Tomek, musimy się...
Idę obrabować bank, pa.
Tomek. Tomek. Dziewczyny są na całym liście.
No, ale ja idę bank obrabować, pa.
I tu przyjść, jasne? Bo jak dziewczyny się wyzwabią, to zostajesz dziewczyną.
Do widzenia.
A ja nie zniosę twojego pierścienia
Do widzenia.
Ale masz szybko wrócić, a ja tutaj porespię kilka rzeczy.
Tylko diamenty ukradnę.
No.
No tak.
I płacę podwójnie.
Zapomniałem wziąć jednej rzeczy. Bez tego to nie dam rady.
Kiełbasa krakowska, taki złoty, temu ja się.
Może muszę być wyższy?
No. Tomek, no tak, czemu nie przyjść do mnie?
No czekaj! Muszę wziąć teraz klucz. Tu.
I kość, wraz ma i poszło na kotka. Żartuję.
Jest. Teraz bomba.
Udam, że tego nie słyszałem.
Okej. Pewnie dostałeś teraz też powiadomienie, że bank został obrabowany.
Nie, tego nie słyszałem. Ej, to świąteczny. Trzeba go ozdobić. Do czego? Ej, bo chwilkę takie było. Pepa, tak Świnka i John pytają i śmierci.
Ładuj się, bombo, ładuj się, bombo, ładuj się, bombo, ładuj się, bombo. O!
Spokojnie, dobrze. Ja cię tam ustawię.
Wszystkie trzy, ej, ty, wszystkie trzy worki obrabowałem.
Nie. Ja to sobie się przyszedł. Teraz.
No zaraz przyjdę.
Bo ja muszę zbudować tajny bunkier. Teraz
No zaraz ogólnie to przyjdę, bo... O, dzięki. Jakie... No, otwieraj się, zamykaj się, zamykaj się. Na górę mnie dać. Teraz to musimy skasować. To skasować, bo nie wiem, po co mi to potrzebne będzie. Bierzemy nie drabinę, tylko kartę. Idziemy tutaj. I kolejne wysadzanko. O, trzy worki mi się obrabowały. To niepotrzebne już, to niepotrzebne już, to niepotrzebne, a to też nie jest potrzebne. A ja muszę nie. To tak. Worek, nie. To. Tu. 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 A muszę tak. Nie. Nie mówcie. A nie, zaraz jeszcze tu mogę zrobić. Nie. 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 No nie, no wszystko zniszczyłem. O Jezu, muszę od nowa.
To znowu idziesz obrabować bank?
No muszę niestety chyba. Tam, tam, tari, dum, tam. Czy ja coś jeszcze będę potrzebował? Bomby. No nie. Co ja? Czemu ja mogę taką najgorszą rzecz? O Jezu, no. Nie, to nie. No. Fajnie.
Tomek, wejdź tutaj ze mną do domku.
No czekaj, bo ja muszę od nowa diamenty ukraść, bo mi coś tu nie zadziałało. Otwieraj.
No, a bo zrobiłem więc nie nam dać łóżeczka, jedzonko, komputer i nawet telewizję Xbox.
O.
Chyba jest trzeci
Dawaj, dawaj. O. Dawaj, dawaj, szybko. Do widzenia. <gasps> Karta fiskalna. Mogę? Nie mogę. Szybko, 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 szybko.
Mamy dużo.
Do mojego domku. Znaczy mojego kolegi.
Ja zrobiłem secret.
O, hej. Patrz, co ukradłem. Mam klucz. Złoto, takie pieniążki, takie pieniążki i kryształy.
Tak. No, ale patrz, patrz, sekrety.
O! Bubr.
To jest chomiczek.
Nie.
Jak mów tak, miałem stworzyć.
Chomik. Ale fajnie zrobiłeś.
No, to jest pieska, pieska, bo stąd tylko położyłam, żeby nie było na...
O. Nie.
Że tutaj nic nie mieszka.
Widzowie, jeżeli więcej byście chcieli takich filmików, proszę, zostawcie mi chociaż łapkę w górę na pocieszenie. Pokazałem wam, no, sekretów parę, może z 5 tylko, nie wiem czemu. Wcale więcej nie znam.
No i tak.
Ale też trochę tutaj tak o, trochę wam nagrałem, więc zostawcie mi subika i łapkę w górę, proszę was.
I...
A więc jeżeli wam się podobał filmik, to wiecie, co wstawić mi. To by było dzisiaj na tyle. Nara.